Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Oczywiście dzisiaj zapowiedź kolejnego meczu Wisły Kraków. Tym razem Wisła Kraków zagra z Jagiellonią Białystok na oczywiście własnym stadionie, co nas oczywiście wiele razy powtórzyłem oczywiście, ale bardzo nas cieszy w każdym razie. Mecz no nie będzie należał do łatwych, bo Jagiellonia swój mecz ostatni wygrała z Lechią Gdańsk 2-0. Strzelał bramkę chociażby Jesus Imaz, który no jest byłym zawodnikiem Wisły Kraków. Więc nie będzie to łatwe spotkanie. Myślę też dużo zamieszania w obozie właśnie Wisły, gdzie no troszkę ta kwestia Buksy, też odejścia, więc o tym sobie powiemy w dalszej części filmu. Ale jeśli chodzi, tak chciałem zacząć od pewnego tematu, który jest jakby konsekwencją ostatniego meczu Wisły Kraków, czyli sędzia Jakubik. No, został tutaj, że tak powiem, ukarany przez kolegium sędziowskie, które po prostu no, tak go ukarało w taki sposób, że w tej kolejce nie będzie sędziował. No, jest to jakaś tam, myślę, fajna rzecz pod takim względem, że zawsze mówimy, że tych sędziów się nie karze. No oczywiście tak w większości przypadków jest, ale tutaj akurat no jakby ktoś oglądał mój materiał, także no cieszy mnie to, że jednak gdzieś ci sędziowie też nie są bezkarni i że no powoli są w miarę egzekwowane te kary i mam nadzieję, że stanie się to jednak taka, że to nie jest jeden wybryk, tylko faktycznie jeżeli sędzia naprawdę będzie sędziował tak jak właśnie <laughs> Jakubik, no to faktycznie wtedy będzie to, jakieś kary będą egzekwowane. Tego bym bardzo oczekiwał od komisji ligi. Dobra, lecimy tutaj z analizą Jagiellonii, bo my się nie będziemy tu się jakoś rozwodzić nad tym tematem. No jeśli chodzi o Jagiellonię, no w tabeli jest dużo wyżej niż Wisła Kraków, no bo Jagiellonia jest na 7. miejscu, mając bodajże to są 23 punkty, ale jeszcze to dla upewnienia sprawdzę, bo nie chcę tutaj wam jakichś kłamstw opowiadać. Tak, dokładnie 23 punkty. Wisła tych punktów ma no niestety dużo, dużo mniej, bo 14. Ale co jest istotą tej sytuacji? Bo miałem mówić tutaj o składzie. Skład Lechii, jak wyglądał w ostatnim meczu, bo to będzie jakiś taki nasz pewien odnośnik względem tego, co możemy zobaczyć w meczu właśnie z Wisłą. No i oczywiście mamy Jesusa Imaza, który strzelił, jak już mówiłem, bramkę. No, piłkarz, no jak, no nie muszę przypominać jego jakości, tak? Bardzo, bardzo uniwersalny piłkarz, który może zagrać na środku ataku, może zagrać na skrzydle, może zagrać na środkowym pomocniku ofensywnym. Także piłkarz naprawdę w miarę uniwersalny. Mamy tutaj Makuszewskiego, który jest to taki no, szybki, dynamiczny skrzydłowy, jak jest tylko zdrowy, to naprawdę może potrafi dużo dać. Pamiętamy, że ten piłkarz też ocierał się o reprezentację, gdyby pewnie nie kontuzja, to pojechałby na mundial w 2018 roku, no ale stało się jak stało. Mamy tutaj Czernycha, którego również kojarzymy z Ekstraklasy i miał swój moment. Pospieszyli, bardzo dobry zawodnik. Romańczuk, solidna firma. No i Błażej Augustyn, myślę taki solidny stoper, który potrafi naprawdę, naprawdę dużo dać. No, mamy oczywiście, no, ten bramkarz nie zagrał w ostatnim meczu, ale Steinbors, no to też bardzo solidny piłkarz. No, Kamil Wojtkowski jest w zespole właśnie Jagiellonii, no, z takich ciekawych rzeczy. No i co? No i tyle w zasadzie można by powiedzieć. Oczywiście trenerem jest Bogdan Zając, który no, również ma takie dosyć podobne kwestie, znaczy inaczej podobne, no, jest związany z Wisłą Kraków w jakiś sposób, także pod tym kątem też ten trener jest jakoś tam spójny z Wisłą Kraków, ale jest trenerem Jagiellonii, więc jakby nie ma żadnej taryfy ulgowej z jego strony. No i mamy jeszcze Puljicia, który jest napastnikiem, który też fajnie zaczyna funkcjonować w naszej lidze. Strzelił też bramkę ostatnio, także też widać, że ten zespół naprawdę ma możliwości, i naprawdę no ma kadrę taką, może nie jakąś dużo lepszą od naszej, bo moim zdaniem my nie mamy takiej złej sytuacji, ale na pewno trzeba w tym spotkaniu zagrać bardzo, bardzo dojrzale, żeby w tym spotkaniu wygrać i trzeba być skutecznym, bo ta skuteczność Wisły no troszkę kulała w ostatnim czasie. Jeśli chodzi o Jagiellonia i jej cele, no tak naprawdę oni tak bardzo dużo nie tracą na przykład do drugiego czy trzeciego miejsca, więc tak naprawdę wszystko jest w grze. Dopóki piłka w grze, to wszystko jest jakby możliwe, więc na pewno będą tu walczyli o pełną pulę i mam nadzieję, że Wisła Kraków im się po prostu postawi. Jest to zespół, który ostatni mecz w ogóle Wisły Kraków z Jagiellonią no, zakończył się wynikiem remisowym. Był to pierwszy mecz w tym sezonie. No wtedy bramkę strzelił właśnie Makuszewski, a dla nas strzelił Jakub Błaszczykowski. To był taki rykoszet, no ale tak było. To był taki mecz, który mimo wszystko, porównując te wszystkie mecze w tym sezonie pod wodzą Artura Skowronka, bo wtedy Artur Skowronek był trenerem, to nie był taki zły. Także no, na pewno Jagiellonia jest trudnym rywalem. Te mecze z Jagiellonią różnie się układały. Czasami były to mecze dosyć łatwe, a czasami były to naprawdę arcytrudne spotkania, bardzo wyrównane, które były na bardzo wysokim poziomie, a czasem no wręcz Wisła nie istniała w tych spotkaniach. Także takie mecze, no ciężko przewidzieć, co będzie. Mam nadzieję, że jednak mecz, tak samo jak z Piastem Gliwice, będzie stał na wysokim poziomie, tylko z troszkę lepszym wynikiem. Tyle o Jagiellonii Białystok. Przejdźmy sobie do Wisły Kraków. I słuchajcie, zacznę od nieprzyjemnego tematu, którego nie będę jakoś bardzo tutaj rozszerzał, bo na pewno on ma wpływ, na pewno ja ten materiał kiedyś na spokojnie nagram, gdy będzie jakaś przerwa reprezentacyjna, gdy będę miał troszkę na to więcej czasu, gdy ta sytuacja też troszkę może więcej faktów poznamy, bo na razie to są tak naprawdę obie strony się troszkę, że tak powiem, przepychają. No, sprawa Aleksandra Buksy na pewno nie wpłynęła dobrze na ten tydzień, bo to w tym tygodniu naprawdę dużo złych rzeczy się wydarzyło pod tym kątem. I powiem tak, warto sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Czy Wisła była naiwna, czy była to po prostu zdrada zawodnika? I wydaje mi się, że tu mogło być nawet jedno i drugie, tylko jednak no, to nie zmienia faktu, że Olek Buksa zachował się no, nie w porządku, zdradził Wisłę. No bo jednak to nie ukrywajmy, no jak on mówi o że mało gra, no to słuchajcie, no Aleksander Buksa to nie jest zawodnik, mi się podoba podejście Petera Hyballi, że to nie jest zawodnik, on ma być traktowany jak normalny zawodnik. Nie ma równych i równiejszych. To, że on ma wielki potencjał, coś mu się tam chyba w głowie odkleiło, moim zdaniem, i trzeba się nad tym zastanowić, czy to ma sens, czy ktoś jest normalny, mówiąc takie rzeczy. No, ja wiem, że ten chłopak ma talent, ale ten chłopak naprawdę, mówiąc obiektywnie, no nie dawał sobie rady w tym sezonie, wyglądał źle. I w meczu z Jagiellonią wyglądał dramatycznie. Tym pierwszym meczu z Jagiellonią, którym zaczęliśmy sezon. No, wyglądał źle. Później też nie wyglądał lepiej. No ja wiem, że może brakowało mu minut na boisku, ale on musi zrozumieć, że on jest normalnym zawodnikiem. On nie jest nagle nad zawodnikiem, że on musi grać, bo strzelił parę fajnych bramek. No troszkę coś chyba, coś jest nie w porządku z głową jego i to nie, że tam psychicznie chory, <laughs> tylko po prostu no może coś tam za dużo doszło do niego, że on już jest wielki, a no oprócz wzrostu to on wielki nie jest. Także myślę, że tutaj też ojciec Olka też trochę tutaj namieszał w tej sytuacji, on też jakieś tam wywiady daje.
Ma swoje 5 minut. Ale no słuchajcie, no sprawa jest niewygodna i myślę, że będę o tym, myślę, że omówię ten temat szerzej w takim osobnym materiale, bo myślę, że tutaj byśmy mogli gadać, gadać, mówić o za i przeciw, a nie o to tutaj chodzi, jednak mamy tutaj ten mecz zapowiedzieć, ale na pewno ta sytuacja mogła mieć wpływ na przygotowania do tego spotkania. Również trzeba powiedzieć o jednej rzeczy, że no, Michał Mak odejdzie z Wisły Kraków, również odszedł już tak w zasadzie Dawid Niepsuj, także no, tych zawodników po prostu, no Peter Hyballa jasno zakomunikował, że no nie chcą, nie mają zerowe, w zasadzie zerowe szanse na granie, więc po co mają grać. Jeśli chodzi o stan kadrowy, no to Basza nadal nieobecny, tak samo Dawid, nie Dawid, tylko Nikola Kowelić, który wrócił do treningów, ale wiadomo, że nie jest jeszcze na takich obrotach. No i oczywiście nie zagra Adi Mehremić. I tutaj się, bo z powodu oczywiście kartek, ale i tutaj się zaczyna pewna zagwozdka. Czy Maciej Sadlok zagra na środku obrony, bo jest taka opcja, żeby on zagrał i powiedzmy na boku zagra za niego, nie wiem, Dawid Szot, tak? Ale może zagrać ten, prawda, Kone, no, nasz nowy zawodnik, nasz nowy stoper. No myślę, że to jest dobry test dla niego, tylko no właśnie, no to już jest decyzja trenera, jak on to widzi. Na pewno jest ten zawodnik brany pod uwagę. No i właśnie, Krystian Wachowiak również będzie brany pod uwagę, bo został zgłoszony do rozgrywek, więc teoretycznie też będzie brany, czyli nasz nowy zawodnik perspektywiczny, kupiony za 500 tysięcy złotych. Także to też fajny ruch, że Wisła też inwestuje w takich zawodników. To moim zdaniem jest dobra droga, ale to już o tej dobrej drodze to już tyle mówiłem, że chyba na ten moment wystarczy. No cóż, no mecz bardzo ciężki, tak? Ale no nie mamy jakichś wielkich strat kadrowych, oczywiście no boli, że Adi Mehremić nie będzie mógł wystąpić w tym spotkaniu, ale może Kuba Błaszczykowski wystąpi od pierwszych minut, zobaczymy jak jego stan fizyczny, jak z jego formą. No to wszystko się tak naprawdę okaże. Może Żan Medwed zagra od pierwszych minut, to wszystko, że tak powiem, się okaże. No, na ten moment jeszcze nic nie możemy powiedzieć, to są jakieś nasze, powiedzmy, spekulacje. Jaki wynik stawiam? No wierzę w zwycięstwo, naprawdę wierzę w zwycięstwo Wisły, stawiam takie 2-0, 2-0, może 2-1, no coś tego typu. Liczę, że tym po, nie wiem, że w niedzielę będziemy mogli powiedzieć, krzyknąć z radości, że jest, wygrała Wisła Kraków i gdzieś ta też sytuacja w tabeli się poprawi, bo no nie ukrywajmy, że sytuacja jest mocno średnia. Pomimo, że spada tylko jeden zespół, to wiadomo, że nasze oczekiwania są po prostu większe i nie ukrywajmy tego w żaden sposób. My chcemy, żeby Wisła była no, jak najwyżej, tak? A na razie na to się no, nie zapowiada, jak patrzymy na samą tabelę, bo myślę, że patrząc na ostatni mecz, no jest szansa, że naprawdę będzie w tym sezonie jeszcze przepięknie, jeszcze dobrze i tego życzymy piłkarzom Wisły. A ja również dziękuję Wam za uwagę. Taki króciutki materiał, troszkę sobie porozmawialiśmy o Jagiellonii, troszkę o sytuacji Wisły. Myślę, że tego typu materiały tak trzeba robić, że tak powiem. Tak sądzę, żeby jakoś też nie mówić jakoś strasznie zawile, jakoś strasznie rozbudowanie. Tutaj chodzi o to, żeby nakreślić sytuację, żeby przedstawić Wam, jak wygląda sytuacja obu drużyn. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę jeszcze raz. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z filmami. No i co? No i co? Piona, piona, piona. Do zobaczenia i do usłyszenia w prawdopodobnie poniedziałek. Jeszcze raz, piąteczka.